Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pikselowy. A to tak długo oczekiwany pewnie odcinek, którego nie było w ogóle, znaczy ogólnie filmów nie było, ale zaraz przejdę do sedna dlaczego i takie rzeczy. Także jesteśmy na serwerze MC Skyblock. Tu jak widzicie mam w Ender Chestie najważniejsze rzeczy. 42 diamenty, zbroja, miecz Sharpness 4, Fire Aspect 2. No i zbroja żelazna, a co tu dużo gadać, idziemy na wyspę. Na wyspie jest bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy. Jestem tylko na wyspie z Kiki O8, Kiki O8. <clears throat> Spoko koleś. No i tak, to jest jego wyspa tym razem. No i to już kolejna wyspa budowana znowu, mob grindery znowu budowane, już chyba ósmy raz budowałem mob grindery. Jak widzicie, jest ładnie, inwestujemy w to dużo. WTF, grzyb, okej. No i cóż, kwiatki, okej. No i co? Teraz przejdźmy, dlaczego nie było filmów. Otóż filmów, będę kopał kobla. Filmów nie było dlatego, że po pierwsze, mam ferie. Planowałem na feriach, nie wiem czy nie jest za głośno. Planowałem na feriach nagrywać o wiele więcej. No i pech chciał, że mama wzięła ferie, a że u mnie w domu nie ma takich warunków, że jak mama jest, to nagrywam, bo wszystko słyszę, a ja nie chcę przy mamie nagrywać, bo no wiecie. Także nie miałem jak nagrywać. Teraz jestem aktualnie u babci i właśnie teraz przyszedłem na kompa na chwilę. I cóż to więcej powiedzieć. No i jestem na chwilę, także długo mnie nie będzie. Znaczy długo, do końca ferii myślę, że już odcinka no raczej nie wstawię, bo tak jak mówię, sytuacja jest jaka jest i nie ma jak nagrywać. Ale myślałem, że na feriach więcej czasu, więcej nagrywania. To proszę bardzo, w czasie nauki mam więcej czasu na nagrywanie. No cóż, nie wszystko się układa tak jak się chce. Dziękuję wam bardzo za 50 widzów. Teraz przejdźmy do sprawy, bo nie wiem, czy zauważyliście, na filmach moich pojawiły się reklamy. Czyli oznacza to, że zacząłem zarabiać na filmach. No i tu taka prośba, proszę nie hejtujcie mnie, że chcę sobie zarobić dla siebie, ponieważ to po pierwsze nie za dużo się zarabia, a po drugie chcę zarobić, żeby zrobić jakiś konkurs dla was. Bo jesteście ze mną Od 2 miesięcy, w 2 miesiące 50 widzów i chciałbym po prostu zarobić coś. Myślę, że zanim zarobię, też zrobię konkurs. Ale ogólnie chcę zarobić tylko i wyłącznie dlatego, żeby zrobić konkurs. Nie wiem, czy na gift code'a, jeśli uda się uzbierać. Jeśli nie, to na jakąś grę, którą mam w swojej kolekcji. Ja mam około 30 gier, których już nie używam, a z chęcią bym, może wyście chcieli w nie pograć. Przesyłkę biorę na siebie oczywiście, no i to dlatego włączyłem zarabianie. Przyjęli mnie do konta, zatwierdzili mi konto AdSense, nie wiem, jak to się wymawia, wiem, że mnie przyjęli. Sprawdzili mi filmy, jest wszystko ok. No za dużo, no nie wiem, nie będę mówić ile, bo to w ogóle nie są zarobki, 6 groszy dopiero przez 3 dni. Powodzenia. I to na jednym filmie, na którym jest 100 wyświetleń konkursowym, no ale więcej nie będę zdradzał, po prostu jak widzicie nie zarabia się dużo. Zresztą nie wiem, może wy też macie włączone, może wy też planujecie. Dla tych, co planują, mówię, 50 widzów można włączyć, ale to nie myślcie sobie, że zarobicie miliony na tym, bo ci youtuberzy, którzy nagrywają, mają 200 tysięcy widzów, tak, mogą liczyć na to, że zarobią te 100, 200, może nawet więcej złotych, ale tu zanim się coś uzbiera, to tak szczerze włączyłem po to, żeby po prostu zarobić i zrobić jakiś konkurs, nie wiem. Mam tu fajne gry różne. Code of Honor 2, Kozacy, Age of Wonders, czy jakoś tak się to wymawia, nie wiem. Także myślę, że może wy byście też chcieli. W ogóle przy najbliższym czasie podam filmik, w którym nie będzie nic, tylko będą w opisie filmu wszystkie gry moje, jakie mam. I możecie w komentarzach zagłosować, napisać, którą grę byście chcieli. No i myślę, że to tyle na ten temat. No i cóż, co tu więcej gadać? Nic, po prostu przepraszam, że nie ma filmów, ale to naprawdę to już nie moja wina. <clears throat> Jeszcze taki padnięty jestem. U babci sobie śpię do 11 godziny i po prostu... O, i na Skype'ie też mnie nie ma oczywiście, no bo ja u babci nie mam internetu. Jest jakiś tam Wi-Fi, ale ktoś ma, ale nie wiem nawet kto po pierwsze, a po drugie no prosić się o hasło, dziwne. Nawet nie wiem kogo nawet. Także w domu, teraz dopiero do domu przyszedłem. Po feriach myślę, że no po feriach to już na pewno będę mieć więcej czasu. Spodziewałem się czegoś innego. No i tak, przydałoby się nagrać Minecraft Piksona. Może do tego odcinka, co teraz nagrywam, też wstawię to, co się stało, bo chciałem nagrywać, już zacząłem nagrywać kolejny odcinek i tu i coś się skraszowało. Na szczęście mapka została, miałem kopię zapasową, ale się nie usunęła.
To tak. T-Words też myślę, że nagram. Planowałem serię z Gexa, ale tu jest problem, bo Fraps nie obsługuje tej gry. Nie chcę jej nagrywać. Więc będę musiał Camtasia Studio nagrać lub czymś innym. Nie dawaj mi wiadra, bo się zesram. Oliver Pro 1, 2, 3. Dobra, nieważne. Gexa bym chciał nagrać. Kurde, jakbym mógł live robić. Znaczy w sumie mogę, ale na mojego kompa to jest za słabe. Na wakacjach będę robił live'y, a z Gexa by był fajny live. No nie wiem, może nagram odcinek, może live'a. Jeszcze zobaczymy. Achtung die Kurve. Jest taka gra z tymi takimi strzałeczkami. Strzałkami się kieruje taką kulką. Też fajna. Z kimś można multiplayer nagrać. Co tu jeszcze? Pomysłu mam nawet dużo, tylko że po prostu jak widzicie teraz na feriach nie ma czasu. Jestem wkurzony. Miałem dużo planów. Nawet nie wiem, kiedy ten odcinek wstawię. Jest niedziela. I jeśli to oglądacie we wtorek, no to znaczy, że we wtorek. No. Co tu więcej mówić? Nudny odcinek, bo tylko kopię kobla. No ale cóż, jednego diaksa zdobyłem. Ojej, przepraszam, dopiero obiad jadłem. Ojejku, jak mi się odbija. <laughs> Nie no, podoba mi się, świetny jest ta wyspa. No widzicie, nawet lagi mam. Jeszcze rozpakowywuję sobie coś z obrazu płyty. Ale to nieważne. Hop, hop, hop. A jeszcze jak padniemy, to będzie fajnie. No, także to jest nasza piękna wyspa, w którą włożyliśmy dużo serca. Z tymi liśćmi był fajny pomysł. Tam jest farma kaktusów, o w ogóle tam jest farma. Kiki, dzięki, że to wszystko rozwijasz. No. No i co? I tyle na ten odcinek. Ups. I ja się z wami żegnam, bez skina. Nie ukrywając, że nie mam Minecrafta Premium. No i co? A, i Pikson buduje zamek. Nie wiem, czy wstawię odcinek, jak buduje. Może wstawię, jak to kończam, bo nie wiem. Jak widzicie, ferie takie są. Po feriach myślę, że na pewno codziennie będę go budował, to może wstawię jeszcze dwa odcinki, jak buduję. Ale teraz tak jak jest, tak jest i muszę się z tym pogodzić. Pograłbym jeszcze sobie na tym serwerze, ale oczywiście nie. Trzeba wracać do domu. A, tu są liany, ja sobie myślę, w dyfy latam.
Punck, punck. Okej. Okay. Moje oczy. Moja twarz. Przepiękne. Dobra. No to tyle, żegnam się z wami, dzięki za odcinek, dzięki, że oglądaliście i mam nadzieję, że rozumiecie. Konkurs planuję zrobić. Nie wiem, na 100 widzów? Pomyślimy, wszystko jeszcze się okaże. Dzięki za uwagę. Okej. Dziurę zrobiłem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, no i pa! Pa, pa!